Ogrodzie oliwny, widok w tobie dziwny. Ale Beata, ja w tym roku to się przygotowano, wziąłem sobie poduszkę pod kolana. No daj spokój, przecież na tej drodze krzyżowej to się klęka, wstaje, klęka, wstaje. No to ci rok temu moje ulubione rajstopy żem potargała. A przecież te klęczniki to szorstkie jak twoje pięty. Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. No Beata, jaka teraz będzie następna stacja? No nie ratusz, Arsenał! Boże, Beata, no bój się Boga i wszystkich świętych. To ci teraz Pan Jezus swoją matkę spotka. Któryś za nas cierpiał rany. O, teraz będzie Szymon pomagać nieść krzyż. Jaka wydra? Szymon wydra, Boże, Beata, ty jesteś wydra. Ty żeś się powinna bierzmowania zrzec. Naprawdę, ty jesteś zakręcona jak słoiki w piwnicy. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Beata, co na obiad robi? No jak schabowy? No piątek dzisiaj jest, to trzeba pościć, rybę trzeba zrobić. Dopiero się post zaczął, a ty już grzeszyć chcesz? Jak tak, to już się najlepiej o, tam ustaw do konfesjonału. No co, no nie dość, że mięso w piątek, to to jeszcze jeden z siedmiu grzechów cudów świata, proszę ja ciebie, obżarstwo. Ludu, mój ludu, cóżem ci uczynił? Ty, nie wierzę, patrz, Maślakowa przyszła. Nie, nie, naprawdę, no święto, no cud, no zapisać w kalendarzu trzeba. Patrz, patrz, może się nawraca, no. No ale za wyględnie nie wygląda. O, stacja szósta, to teraz Weronika wejdzie. Jak Weronika? Maria Magdalena to proszę ja ciebie, było już po zmartwychwstaniu. A poza tym Maria Magdalena to wiesz co najbardziej. I'll never be Maria Magdalena, you're the creature. Uspokój się, byle jak, ale się zachowuj. Beata, co ty śpiewasz? Jakie chwalcie łąki umajone? Masz, masz, tu masz pieśni na Wielki Post. Tylko mi na różańcu nie otwórz jak w zeszłym roku. A ty słyszałeś, że Maślakowej to emeryturę obniżyli? A no wiesz, no każdy swój krzyż nieść musi.